Po przerwie był taki moment w środkowej części drugiej połowy, że zaczynaliśmy łapać grę tutaj na trzydziestym, na dwudziestym metrze pod bramką przeciwnika i, i, i brakło ostatniego podania, brakło zawodnika, który by spokojnie tą piłkę dograł i, i, i stworzył być może jakąś sytuację bramkową dla nas. Tak to mecz, mecz walki, mecz, z którego no nic tam za wiele dla nas przynajmniej nie wynikało. To jest taka moja ocena teraz na szybko, na bieżąco. Natomiast y, po analizie tego meczu, po zapisie, mam nadzieję, Deto jak zawsze przygotuje świetną płytkę i to będę w stanie coś więcej, więcej powiedzieć.
No,
Przede wszystkim y, cieszę się, że, że, że po tych korektach w obronie zagraliśmy troszeczkę skuteczniej, chociaż nie ustrzegliśmy się błędów, że, że drużyna troszeczkę bardziej zmobilizowana wyszła. No, chciałbym podkreślić tutaj, że mamy, mieliśmy przynajmniej jak do tej pory problemy cały czas z warunkami do treningu, bo boisko, boiska były grząskie cały czas. Te, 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 te opady śniegu, nawroty zimy no nie pomagały nam, co tu dużo mówić. My praktycznie cały czas trenujemy na tym boisku małym ze sztuczną nawierzchnią. Tam piłka się troszeczkę inaczej zachowuje. Tutaj przy kilku y, akcjach, przy rozegraniu widać było, że, że, że chłopaki jeszcze nie czują tych odległości tego dużego boiska. No, no ale to są takie nasze tarnowskie realia.
Występ Saratowicza, jak pan ocenia? Pierwszy raz już w lidze wystąpił, zagrał.
Na pewno bardzo się starał, na pewno bardzo się starał. U Piotrka y, ja widzę cały czas jakby brak jeszcze komunikacji, zgrania z partnerami. On y, być może w dotychczasowych swoich klubach pełnił taką rolę zawodnika, na, na barkach którego ciążył ciężar strzelania bramek, utrzymywania się przy piłce tam pod bramką przeciwnika. Natomiast no, u nas ma partnerów dobrze przygotowanych do gry kombinacyjnej i powinien ten fakt wykorzystywać. No, ja z nim dużo rozmawiam, spokojnie mu zwracam na to uwagę, no ale widocznie to jeszcze musi troszeczkę, troszeczkę potrwać. No, dla mnie jest ważne, że, że bardzo się starał, zagrał, zagrał ambitnie.
Mhm. Generalnie dobrze się grali, tylko nie było wykończenia.
Tak, no brakło, brakło tej ostatniej fazy moim zdaniem, no ale to też się bierze, panowie, z tych warunków do, do, do treningu, no bo jeżeli się ma do dyspozycji plac trzydzieści na sześćdziesiąt, no to nijak się to ma z bramką pięć na dwa do, do tych realiów naszych boiskowych.
Mhm.
My jakby policzył wszystkie jednostki treningowe w okresie przygotowawczym, które spędziliśmy w normalnych warunkach, to to praktycznie tylko się można skoncentrować na meczach kontrolnych, bo tylko wtedy mieliśmy kontakt z pełnowymiarowym boiskiem.
Mhm.
Natomiast no, to były pojedyncze jednostki, gdzie trenowaliśmy albo w błocie, albo na śniegu, na, na, na pełnym wymiarze boiska. No, zima nas troszeczkę, zima nam troszeczkę dała w kość tym razem.